A kamera mi się odczepiła. Muszę się zatrzymać. Ach, drgania jednak duże są. Nie mam czym tego przykręcić. A, zobaczymy. No dobrze. Wychodzą różne rzeczy. Trzeba się tu będzie dostosowywać. Ach, no, duże drgania są. Nie wiem jak to, czy to ogarnę tutaj akurat, ale no, jest wyzwanko. Akurat ten się dobrze trzyma tutaj, to jest fajne. No ale tutaj widać na tych drganiach coś trzeba będzie pomyśleć. Zdecydowanie, zobaczymy.